Cześć wszystkim, z tej strony Konrad z kanału W Roli Głównej. Witam Was w kolejnym tygodniu, kolejny raporcik zaczynamy. Mamy poniedziałek. Pogoda mi się trochę skiepściła, w takim sensie, że no przez weekend trochę popadało, jak miałem te chrzciny i tak dalej. I z jednej strony dobrze, bo trochę mi tutaj jeszcze utwardziło ten mój zasyp. Tak chodzę sobie po tym, nawet skaczę bym powiedział i jest dobrze, nic się nie zapada. Ale tak myślę sobie, że dla świętego spokoju to chyba jeszcze raz zagęszczę przed samym zalaniem betonu. Nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie, czy nie. W każdym razie chyba tak zrobię. Dla świętego spokoju, żeby zobaczyć, czy to przypadkiem gdzieś tam jeszcze nie siada. Upewnić się, mieć ten spokój gdzieś tam w głowie. No w każdym razie w tym tygodniu to nie spodziewajcie się fajerwerków. Nie będzie jakichś ekscytujących rzeczy, ponieważ no muszę to uzupełnić. W przyszłym tygodniu wstępnie umówiony jest hydraulik. Więc jak będziecie to oglądać, to już się spodziewajcie, że albo jestem po rozłożeniu kanalizacji, albo tuż przed. Zatem ciężki, a na pewno intensywny tydzień mnie czeka, zważywszy na to, że jestem w zasadzie sam tutaj na tej działce. Ale jeszcze jedną rzecz wam chciałem powiedzieć, bo mianowicie zrobiłem wam raport w zeszłym tygodniu i o jednej rzeczy wam zapomniałem powiedzieć, bo faktycznie kupiłem nowe sprzęty, rzeczywiście uzupełniałem, zresztą widzieliście, uzupełniałem tutaj zasyp, prawda? No i jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze robiłem oprysk. Oprysk jeszcze robiłem w Łubinie. Czy to będzie dobre? Nie wiem. Trochę chyba przespałem termin gdzieś tam. No nic, trudno już. Co będzie, to będzie. Jeszcze gdzieś na koniec mi brakło. No generalnie nieprzyjemna sytuacja. Bo nie zauważyłem. Naprawdę nie zauważyłem. Wlałem środek do opryskiwacza i nie zauważyłem, że był odkręcony zawór spustowy i tam trochę mi zleciało, także dawka nie była tak mocna, jak być powinna. Na szczęście się w porę obudziłem, gdybym wlał wszystko i dopiero zobaczył, że jest odkręcony zawór, to bym się wtedy naprawdę wściekł. No ale w każdym razie sytuacja była taka, że trochę mi tego środka uciekło. Potem <laughs> jeszcze też nie zauważyłem, gdzieś przekręciłem pokrętło, ciśnienie trochę większe się zrobiło niż powinno być.
No i na sam koniec, dosłownie na sam koniec, brakło mi już tego oprysku, także no nie wiem co z tego wyjdzie, nie wiem jak to zadziała, nie wiem co z tego będzie. Ale no cóż, tak się kończy, prawda, praca, jak się robi w pośpiechu i gdzieś człowiek jest rozkojarzony, bo to wtedy akurat kończyłem tutaj zagęszczanie, skończyłem około godziny 18, zmęczony po całym dniu, wsiadłem później w traktor, wziąłem ten opryskiwacz, zacząłem rozrabiać, potem jeszcze żona zadzwoniła, coś tam chciała ode mnie, w głowie zawróciła i no i gdzieś człowiek się rozkojarzył gdzieś tam. Dlatego warto być skupionym w pracy, jakiej by się nie wykonywało, bo to później tylko same kłopoty, straty, koszty i niestety. A zatem ja się biorę do uzupełnienia w dalszym ciągu. Myślę, że tak. Zostało mi 2, 4, 5 pomieszczeń. Myślę, że tak jednodziennie bym dał radę uzupełnić. Może. Może jednodziennie, może trochę mniej. W każdym razie biorę się za to powoli, bo jest sporo roboty do ogarnięcia. Także od poniedziałku zaczynamy z zasypywaniem. Co będzie po drodze, to się jeszcze okaże. Na tę chwilę nie planuję żadnych już zakupów, nie planuję żadnych wydatków w tym tygodniu, także nowych sprzętów nie będzie. A chcę to jak najszybciej ogarnąć, żeby tutaj pan Andrzej wszedł, żeby mi tę kanalizację porozprowadzał, poogarniał mi to jak należy i chciałbym już, no tak jak wspominałem, w tym miesiącu zalać tego chudziaka. Także jak będzie kanalizacja, to sobie tylko ten zasyp tam uzupełnię w miejscach, gdzie prowadzą rury. No i co? I wtedy będzie trzeba już tylko wołać beton. Biorę się za robotę. No i przyszła sobota. Cały tydzień ciężko walczyłem, ale wydaje mi się, że dosyć sporo mi się udało zrobić. No to jedno to już widzieliście. Tutaj drugie skończyłem. Trzecie pomieszczenie. Czwarte pomieszczenie. No i tam jest piąte pomieszczenie. Zostały mi tak naprawdę jeszcze tutaj garaż i tam salon, ale tam będzie szła kanalizacja. Więc taki, można powiedzieć, rowek bym zostawił. I tak naprawdę no nie mam za bardzo z czego <laughs> tego raportu zrobić, przyznam szczerze. Bo cały tydzień tutaj walczę z tym piaskiem, bo w poniedzieli, najprawdopodobniej poniedzieli, ma przyjść hydraulik, więc robię maksymalnie ile się daje, ile zdążę, ile mam czasu, żeby to przygotować jak najlepiej, jak najwięcej, zanim on właśnie przyjdzie. Bo nie chciałbym sytuacji, gdzie przychodzi hydraulik, a tu jest wszystko w głębokim lesie, nie?
Zwłaszcza, że zależy mi też trochę na czasie. Dlatego, tak jak mówię, cały tydzień poświęciłem tej zasypce i tak naprawdę no to był jeden temat. To był jeden temat, któremu się poświęciłem w pełni w tym tygodniu. Ale żeby jakoś tak trochę urozmaicić, żeby to jakoś wzbogacić ten raport, to chodźcie, zobaczymy, jak się trzymają plony, jak jest z łubinem. Dzisiaj mam trochę przerwę od zasypywania, bo jak się przyjrzycie, wszystko mokre. Z jednej strony wolałbym, żeby nie padało, ale powiem wam szczerze, że wczoraj cały dzień, prawie 11 godzin, prawie 11 godzin walczyłem z tym piaskiem. Dość mi się wydaje, sporo zrobiłem, ale odczuwam to dzisiaj. Dlatego z dwóch względów dobrze, że popadało. Po pierwsze, roślinki trochę wilgoci złapią, a po drugie moje plecy trochę odpoczną. Tak sobie lubi dzisiaj trochę popadać, trochę przestać i tak na zmianę, więc póki jest przerwa w deszczu, to chodźcie, zobaczymy ten łubin. Zrobiłem ten oprysk, o którym zapomniałem wam wspomnieć w ubiegłym tygodniu. No i tak się zastanawiam, czy to coś w ogóle da. No nie oszukujmy się, no spóźniłem się i to bardzo się spóźniłem z tym opryskiem. Na razie jest tutaj dosyć czysto. Nie wszędzie, bo tam gdzie wychodziła... Nie, no nie miedza. Środek wychodził tej mojej orki. No to tam, to... No masakra tam jest. Wszystko było na wierzchu. Ale powiem wam szczerze, że tutaj póki co, gdzie trochę więcej wilgoci, to jakby ten łubinek się lepiej prezentował. I takie mam dziwne wrażenie, jakby po tym oprysku trochę odżył. Że tam jakieś witaminy były, co? <laughs> Nic, zobaczymy, jak to się prezentuje tutaj na górce i na tym drugim kawałku. Ale póki co, to mimo wszystko ja jestem nawet z tego zadowolony. Pierwszy raz siałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Tu mnie jeszcze porządki czekają. Powyrywać te korzenie, te kikuty skosić, zrobić tutaj porządek, miejsce, żeby to jakoś wyglądało. A teraz zobaczymy, czy schrzaniłem, czy nie schrzaniłem roboty. Jest takie jedno miejsce, jak zaczynałem, to mi sypnęło. Oj, oj, polało się, polało się, naprawdę się polało.
Widać pasek. No tu jak startowałem, to się polało. Ale jest, można powiedzieć, pewność, że środek działa. Pytanie tylko, czy działa na chwasty, czy na łubin też. Tego idziemy kawałek dalej. Zobaczymy, jak się łubin prezentuje i czy to coś na chwasty pomogło.
Ale bidny ten łubin tutaj na górce. Ja się nie mogę.
Nie wiem, czy coś z niego wyjdzie, czy nie.
Mam takie ambiwalentne uczucia co do tego wszystkiego. Jakby trochę wracał do życia gdzieś. A tu chwasty się żółkną, więc może coś to powypala.
Przejdę się tam kawałek dalej, gdzie jest trochę niżej, trochę większy dołek. I zobaczymy, jak to tam się prezentuje. Bo tutaj na górce, na tym piochu, porażka. Porażka. Prawie łubinu nie ma. O, sąsiad szczotkę drucianą zgubił. <laughs> Ale numer. Nie, bo nie, ja nie miałem.
Szkodnika złapałem. Jak się trochę cieplej zrobi, to muszę z opryskiem wjechać na robactwo.
I tak kupiłem, i tak kupiłem. Trzeba będzie zrobić. Może coś ocleję z tego łubinu. Zobaczymy. Tutaj bliżej dołka. Jakby trochę w lepszym to stanie jest. No nie zmienia to faktu. Wody. Potrzebuję dużo wody. No tutaj dosłownie raz na 3-4 tygodnie popada. To też tak nie za bardzo. No i nic dziwnego, że rośliny nie chcą, nie mogą rosnąć. No nic, szkoda. Szkoda. Miejmy nadzieję, że trochę się pogoda odmieni, że będzie więcej słońca, więcej deszczu. No i przede wszystkim ciepło, żeby było. No to przez cały tydzień ostatni przymrozki nie były wprawdzie jakieś straszne, bo tam -1, -2. Ale jednak na roślinę, która jest już na wierzchu, a mrozów nie lubi, to wpływ przecież ma.
Szkoda. Ale te moje problemy z tym, co ludzie w rzeczywistości mają, to jest moje hobby. A jak ktoś z tego żyje, zajmuje się tym na co dzień. Widziałem te filmy, nagrania, jak likwidowali całe plantacje rzepaku, czy tam innego zboża, czy innych rzeczy, bo im powymarzało i już nic z tego nie będzie. To jest dopiero ból. Masakra. Jak już mam taki dzień trochę luźniejszy, to jeszcze chodźcie, przejdziemy się na tutaj wprawdzie najbliższe, ale zobaczymy, jak wygląda owies. Siałem go 14 kwietnia. Deszczu miał, no, bardzo mało. Siany był w warunkach, można powiedzieć, ciężkich. W zasadzie w sam piasek. Nie był w żaden sposób odchwaszczany. Nie był w żaden sposób nawożony. Zobaczymy, jak się prezentuje. Chodźcie. No widzicie, w jakich warunkach on spoczywa. Miał być tak posiany, żeby był posiany, nie? Ale powiem wam szczerze, no nie wygląda to źle. Naprawdę. Nie wygląda to źle. Tutaj ma troszeczkę dołek jest. Tutaj jest troszeczkę dołek, tak z górki sobie idzie, więc ma trochę więcej wody. Ale chodźcie, tutaj dosłownie za przecinką rośnie sobie, no chyba na jednym z wyższych wzniesień w tej okolicy. I tam, co jest najgorsze, to jest żwir w jednym miejscu. Więc tam się nie spodziewam niczego dobrego. Zresztą chodźcie. Zobaczcie, kawałeczek dalej już jest dużo niższy, nie? No ale zobaczymy, zobaczymy. Idziemy tam na górkę. Jak to będzie wyglądało. Powiem wam tylko tyle. Nie spodziewałem się tutaj niczego dobrego. Tak jak wspominałem, posiałem po prostu, żeby przygotować sobie pole. Ale o, zobaczcie. Tu niby na górce. No, ale trochę taka była żyźniejsza gleba. I proszę bardzo, jak ładnie idzie. No, widzicie? Żeby to czym prysnął. Jak mówicie? Ładnie się zaczął prezentować. Szkoda by to zaprzepaścić. Zobaczymy. Na razie chodźcie, zobaczycie na najgorszym miejscu. O, zaczyna się. Tu się zaczyna żwir.
Trochę owsa jest, a tu już puste place. No.
Dosłownie żwir. Dosłownie żwir.
Zresztą jest tutaj takie miejsce, o. Widzicie ten dół? No to prawdopodobnie tak na 90% bym powiedział. Z tego miejsca, jak się kiedyś budowali, to wykopywali właśnie żwir na budowę. Zresztą nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale jak orałem. Miałem nawet wam pokazać, ale później już późno skończyłem i nie było za bardzo kiedy. O, jest. Zobaczcie, jaka żółć. Jaka żółć. O, proszę bardzo, jaki żwir.
No i nawet tutaj, w najwyższym miejscu,
Jakoś to idzie. O, widać? Widać? Jaka żółć. Ej, no coś z tego może będzie. Dobra, to teraz specjaliści z TikToka, Instagrama i YouTube'a. Doradźcie. Siany 14 kwietnia. Dzisiaj jest, jak przeglądam, 10 maja, czyli prawie 4 tygodnie. Prawie miesiąc jest, tak? Doradźcie. Czym to nawieść i czym to prysnąć ewentualnie, żeby tego nie zaprzepaścić, bo jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem tego. Już za daleko jest, żeby tam iść do tych pozostałych pól w tej chwili. Ale no tutaj nie oszukujmy się. Najgorsze warunki tutaj były. Zresztą widzicie, górka, żwir, a on sobie radzi. Jest trochę rzadko posiany, mi się wydaje. Mogłem trochę gęściej. No ale to nic. Myślałem, że taka ilość wystarczy. No nic. To co, inżyniery? Poradźcie coś ciekawego. Co z tym fantem zrobić, żeby to nie zaprzepaścić, żeby tu coś jeszcze, jakiś solidny plon zebrać. Bo tak jak mówię, nie planowałem tutaj nic. Nie planowałem tutaj nic solidnego, ale widzę, że on sobie naprawdę dobrze radzi. W takich warunkach, z taką ilością wody. To jest coś niesamowitego po prostu. Jak to się pięknie zieleni. No wiem, tam u Rafała obok, no jest wyższe, dużo wyższe. Ale po pierwsze on siał oziminę, a po drugie, z tego co wiem, to chyba nawoził pryskał, nie? No. Dobra, inżyniery. Mówić, co tam z tym robić ciekawego, żebym tego nie schrzanił. To co? Kończę. Tym optymistycznym akcentem się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Taki w sumie o niczym i o wszystkim ten raport. Ale przynajmniej dobre wieści na koniec tygodnia.
To ja czekam na informacje, na jakieś wiadomości, na jakieś komentarze, na jakieś dobre rzeczy. I może coś w tym kierunku podziałamy. Akurat pierwsza zmiana się teraz szykuje. To bym miał popołudnie wolne. Piszcie. A na przyszły rok, jak już jest talerzówka, jak już jest pług, jeszcze będę musiał tylko 60 trochę tam ogarnąć, bo coś zauważyłem ostatnio, że moc traci. I trzeba będzie tam poprawić co nieco, wycieki polikwidować, żeby to miało ręce i nogi. I będziemy działać na jesieni. Pokazałbym wam jeszcze, które pole mi tutaj oferowali, ale na razie nie będę się chwalił. Nie będę się chwalił, chociaż muszę przyznać, że jest kawał tego pola. W każdym razie nie będę się chwalił z tego względu, że jeszcze to jest nic pewnego. Na razie to tylko była taka luźna oferta. Ale coś wam jeszcze pokażę, wiecie? Dosłownie kawałek dalej. Idziemy w kierunku jednego pola. I powiedzcie mi, czy to jest pierwsza jaskółka, czy tylko mi się wydaje. W każdym razie, ostatni raz tą drogą jechałem 14 kwietnia, jak siałem. To było pozarastane wszystko. Ugór kilkunastoletni, bo odkąd ja pamiętam, to tutaj nie było nic robione. 2 tygodnie później przeszedłem zobaczyć właśnie w stronę owsa, jak to tam się prezentuje. Widziałem, że było stalerzowane. Dzisiaj, 10 maja, no ja mam wrażenie, że to jest chyba orane. Zobaczcie. Tak to wygląda, nie? Jakby to było zaorane, zabronowane może nawet, coś nie wiem. Tu był ugór. Dosłownie 2, no 4 tygodnie temu. Tu był ugór. Zupełny ugór. Kilkunastoletni ugór. I teraz powiedzcie, czy według was ktoś to po prostu przeorał na dopłaty, żeby wziąć te parę groszy? Czy jednak jest nadzieja w tym narodzie, że wracają do rolnictwa? Jak uważacie? Zwłaszcza, że... A chodźcie na górkę, pokażę wam. Zwłaszcza, że tego jest kawał. To nie jest, że tutaj o 20 arów, tylko tu będzie ze 2 hektary albo lepiej. No tak to wygląda, jakby to było zaorane. Jak ja widzę, to już wy też musicie widzieć. Kawał tego, aż do samego lasu. Ja mówię, ze 2 hektary tutaj będzie. Czyżby była nadzieja w narodzie? Ciekawe, ciekawe. W każdym razie, tymi optymistycznymi akcentami się z wami żegnam. Owies rośnie. Tutaj ktoś coś przywraca do użytku.
Coś się dzieje. Coś się dzieje dobrego. Może będzie chciał oddać w dzierżawę. Zobaczymy. W każdym razie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czeka mnie ciężki tydzień, bo ma przyjść pan hydraulik i mamy kłaść kanalizację. Do tego muszę zrobić wybrania pod zbrojenie ścianek działowych, pod ścianki działowe. Muszę to wszystko pozasypywać, tak żeby w ciągu tygodnia, dwóch, no, umówić beton i ogarnąć tego chudziaka. Także trzymajcie kciuki, żeby tylko pogoda była odpowiednia. Czyli w nocy deszcz, w ciągu dnia słońce, żeby się ciepło zrobiło, żeby było dobrze. Kończę. Kończę tym wszystkim. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.